Witam wszystkich, jestem Shrank. W tym odcinku zagrajmy w Aliens Colonial Marines. Kontynuujemy naszą przygodę z tą grą. Zobaczmy, co mamy tutaj zrobić. Rozejrzyjmy się też trochę po tej lokacji. Nie mamy żadnej broni. Czy tutaj możemy coś zrobić? Nie. Dobrze, więc chyba udamy się tutaj. Czy tam coś nie wyskoczy na nas? O dziwo nie.
Hey, you.
Hey, yourself.
Good talk.
Likewise.
We're closing in on the signal. Let's keep moving. We're almost out of here, bro.
No, <laughs> jaki epicki punkt kontrolny. Czasem to aż się prosi, żeby był wreszcie punkt kontrolny, a teraz tutaj zaraz po odpaleniu gry punkt kontrolny. Aha, tutaj będzie więcej tych wybuchowych szaleńców. Jeśli ktoś nie ogląda poprzedniego odcinka, to ci obcy reagują na ruch, to znaczy na dźwięk. I jeśli będziemy zbytnio hałasowali, to możemy je obudzić. No, one są bardzo nieprzyjemne w konfrontacji, gdyż po prostu y, lubią wybuchnąć. O, właśnie jeden się obudził. O, nas wszystkie się tak pobudziły coś. Tak. Nie podoba mi się to, jak one tak pociesznie sobie przechodzą. Najprawdopodobniej nie obudził ich nasz dźwięk, tylko po prostu od czasu do czasu one sobie tak chyba chodzą. Rozglądamy się tutaj, czy nie ma pochowanych jakichś rzeczy związanych z filmem, ponieważ tutaj można znaleźć różne właśnie takie nawiązania do filmu. Ja tutaj chyba nic nie ma. Dobrze, więc idziemy dalej. Aha.
Ty, co, co się tak na nas patrzy? No co, co się tak... Co, co tutaj idziesz? Ty idź sobie, a nie do nas, no. A tamten się posłuchał i sobie poszedł. Bardzo ładnie. Tutaj nic nie ma, nie. Tutaj nas w poprzednim odcinku, w jednym z poprzednich odcinków zaczął gonić taki duży, nieprzyjemny obcy. I on gdzieś fabularnie zniknął nagle. Teraz pytanie, czy my go jeszcze spotkamy? Bo trochę, trochę już nie grałem w tą grę od ostatniej przygody z nią, więc... Więc nie pamiętam, nie zabijaliśmy go, jeśli dobrze pamiętam, więc on gdzieś tutaj powinien się jeszcze pojawić. Tak, ten sobie poszedł na, na spacer. To, to, to prifariat, on w ogóle, on sobie drzwi otworzył i sobie poszedł. Co za typ. Niegrzeczny obcy, niegrzeczny. Chociaż bardziej niegrzeczny to będzie ten duży. Bo ten duży to w ogóle nieprzyjemny typ. I zaraz, i co? Tam nie weszliśmy i tutaj wszędzie możemy wejść, i gdzie powinniśmy pójść? Ach, sam nie wiem. Może właśnie tam przeoczyliśmy coś fajnego. A chyba, że tutaj to zejście jest do tam. Tak. Czyli nic nie przeoczyliśmy na szczęście. Tutaj może coś jest ciekawego. Nie, nic dla nas. Tamten jaki nieprzyjemny typek sobie tak idzie pociesznie. Chociaż najlepszy to i tak był ten, co tutaj sobie wyszedł.
Winter, it's back! Oh, it's right on me! A huge bug is...
Aha, ten duży wrócił. No to już info mamy, ten duży wrócił. Żem wykrakał, żem wykrakał. No ale przynajmniej będzie trochę akcji, bo z tymi, z tymi wybuchającymi, co się trzeba do nich skradać, dużo akcji nie było. Trochę więcej horroru, ale trochę mało akcji, a teraz z tym dużym to się może zacząć dziać. Tylko kurczę, żeby był punkt kontrolny, no bo jak nie będzie punktu kontrolnego, to będzie lipa, jak on wyskoczy i nam tutaj przyszaleje. Dobrze, tutaj już chyba nie ma.
I made it to the elevator. I don't know where it went. It's close.
Ja, ja wiem, gdzie on poszedł, on do nas poszedł. O, ja jestem pewien. On do nas chętnie na pewno. Tutaj przyjdzie, on nas lubi. No, chociaż punkt kontrolny to jest plus. To jest plus, że mamy właśnie punkt kontrolny.
Tutaj coś jest? Może nie. Może coś jest tutaj? Też nie. To światło nam tak pociesznie świeci.
It's on me! It's on me!
Aha, dobrze, czyli...
Seal the door behind you! Seal every door!
Co, za sobą? Nie! Zaraz, nie? Przerwij to! To mam za sobą zaspawać? I nas zjadł. No co za typ, no nie, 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 no jaki typ z niego, no. <laughs> Jaki typ, kurczę, pierdzielony. Ja myślałem, że my mamy na szybko otworzyć tamte drzwi, żeby uciec, a on nam podczas spawania krzyknął: nie, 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 zamknij za sobą. Dobry, dobry wariat. To niech on może wcześniej nam takie informacje sprzedaje, że zamknij za sobą, a nie otwieraj przed sobą.
It's on me! It's on me!
Seal the door behind you! Seal every door!
No. Teraz może stąd ucieknijmy. To będzie najrozsądniejsze wyjście. A zaraz, nie ten przycisk, kurczę. Teraz pytanie, czy tutaj gdzieś jest coś schowanego? Przydałoby się szybko rozejrzeć. Tak, będziemy twardzi. Sprawdzimy, czy nie ma tutaj czegoś związanego z filmem. Chyba nie. Więc zwiewamy. Da, znowu tą latarkę odpalam zamiast... On jest bardzo niemiły ten obcy, naprawdę.
I'm in the elevator room.
Let's go, man!
Tamten nas zaraz zje, tutaj nie wiadomo gdzie iść. Chyba dobrze idziemy teraz. No, co nam zrobił? Co, zjadł nas? Osiągnięto punkt kontrolny. No chyba, że to jest następny etap gry, że on nas tak niby zjada. Hm, dziwne. A nie, uda nam się uciec. No i przynajmniej wreszcie mam jakąś spluwę. To jest plus.
Więc to jest jakiś plus, że wreszcie mamy spluwę. Jakąś giwerę. Bez giwery to tutaj trochę słabo jest. Czekaj, O'Neill, my tutaj musimy, wiesz, pobiegać chwilę. O. I tam już coś jest. I dobrze, że się zawróciliśmy. Karabin pulsacyjny Hudsona jest. Udało nam się znaleźć jakąś fajną broń. I teraz nie widzę, którą broń mamy teraz w łapkach, bo tutaj trzeba jedną wymienić. A tą strzelbę zostawimy, bo jest ulepszona. Wymienimy tą zwykłą. No, ale fajnie. Brakowało nam właśnie takiej broni dalekiego zasięgu. Więc dobrze, że zdobyliśmy ten karabin. Jej, gdzie ten typ pobiegł? Nie wiem, ja to zawsze go muszę zgubić. On to tak biega, że hej. Hm. Może tu? No. Sprawdźmy, co jest tutaj, bo pewnie pójdziemy w lewo. I on tam idzie z nami, czy... A, on już poszedł, no. Pewnie zaraz będzie miliard. Aha, zaczyna się. No. Nie bądź niemiły, no. No. Trochę tych niemilców tutaj jest. To trzeba im przyznać. Ja nie wiem, oni tak będą do końca tutaj się pojawiali, musimy biec dalej? To jest dobre pytanie, czy mamy po prostu ich tutaj pozabijać, czy przebiec po prostu dalej? No, zostaw nas. No, mówię, zostaw nas. Uparty obcy. Dobra, chyba Rambo. No, miał być Rambo, a nie...
No to, żem zrobił Rambo ugryzł mnie na śmierć, no jaki typ, jeju. Może ja nie będę robił jednak Rambo, bo to Rambo to tak słabo coś wychodzi. To moje Rambo to tak trochę niezbyt mi się udało. A zresztą ryzykujemy Rambo dwa. Ja też mam jumpa. Ha. Aha. Ładowanie. Jump. Jump. No tak, tylko że ja do niego strzelam pół dnia z, na swoim skoku, a on mi z jednego skoku wywali i mnie nie będzie. No może jednak biegniemy dalej. To będzie najlepsze rozwiązanie. Słyszę, że mnie gonisz, Nikusie. I tu są wszędzie. To jest najciekawsze. Tutaj chyba nie ma gdzie się schować. No. A. Nie wiem, strzeliłem mu w, w nogę i go zabiło. Czasem mu strzelę w głowę i mnie ugryzie. Nie, ten obcy to też jest dobry wariat. Co, ten już tutaj pada, O'Neill nie śpi. Idziemy. Ten w kimę poszedł i się dziwi.
Sulaco Actual, come in. Come in, goddammit!
Bella?
O, nie jesteśmy sami, jej.
They took Reed. We're down to a few mags. We're about to start throwing rocks.
It's okay, it's okay, Bell. Let's regroup and go after her. Don't leave anyone behind.
We got split up. She was by the fuel cells when I ran into the shed.
On me. They'll try to cocoon her first. We got time.
How do you know that?
Keys. Let's move.
Dobra, kolejny obcy. Bardzo ładnie.
One less hostile!
To Spider-Man, wracaj tutaj, ty uciekłeś. Hm. Co za typy, no. Tam nic nie ma. Ktoś mi powiedział, gdzie mam iść. Coś, nic. Hm. Może tędy? Nie. Jeju, ta gra jest taka liniowa, prosto trzeba biec, a... Jak ja zgubiłem drogę, no. No biegnę prosto, no i co? Nic się nie dzieje. A, do niej mamy pobiec, okej.
Thanks. The hell? We got company, guys!
Czyżby to był już prawie koniec gry? To jest dobre pytanie. No. Nie rób scen, obcy.
Hostile down! Another down!
Thanks. I don't know what. Thanks for that.
No Marine gets left behind. You know that.
Let's get to the comm.
No właśnie, shiftem jest turbo.
I was almost there. I almost died.
My tam też chętnie byśmy.
The direct line is paced. I, I need time to run a bypass for the secondary systems cable bundle. No one needs to mess all over us, right? Contact!
Co ten nasz ziomek yy, nie może tam skoczyć, ale on akcyjki
Contact! Weapons hot!
Cover Reed!
robi.
Smart control first!
No, kurde. Szybko ładujemy. No, ile bierzesz na klatę? No.
Splitting the secondary systems bundle! God damn, there are a lot of wires in here.
Tam ma miliard kabli tam.
All right, I've isolated what I need. Just give me a mic to splice them back in.
Nie, nie wiem, strzelamy do nich, a oni nic, nie wiem. Są jakiś pistolet na wodę mamy, czy co? To jest mega karabinek pulsacyjny, a oni ha ha ha.
There we go! We're back up on direct line. Pack it up and we're Oscar Mike.
Tamten zrobił Rambo bez nas. No! Odejdź. Aha, kończy nam się amunicja do tego karabinku. Jeszcze lepiej.
Took another one down!
Wait for me! Nie, czekajcie na nas. Miliard obcych jeszcze. No, leż. Czemu ja tam nie mogę wskoczyć? Chyba ten duży tutaj gdzieś coś kombinuje. Aha!
What the hell is that?
Przyszedł ten duży.
Focus fire on the big guy!
No my w niego walimy w opór, ale coś nic nie idzie.
What the hell are you doing?
Get back to operations!
Go, Bella! Move your ass!
Bella, run!
Tak pociesznie tutaj, yy, jak do siebie przyszedł.
Get moving, O'Neill! We'll head it off at ops!
Keep moving, Winter, our Swear to God, I will leave your ass!
Dobrze, więc może to by było na tyle w tym odcinku. W następnym odcinku ruszamy na dalszą akcję walczenia z tamtym przeciwnikiem.
Right behind you! Keep going!
Mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Zapraszam was do obejrzenia kolejnego odcinka. Dzięki za oglądanie.